Praktyka, która ma tyle samo chyba fanów, ile przeciwników, mówi o tym, żeby zapytać, czy to jest dobry czas na rozmowę. Moja praktyka pokazuje, że jeśli pytam, to pokazuję szacunek do mojego rozmówcy, a mówię mu wprost, czy to dobry czas, żebyśmy poświęcili na tą krótką rozmowę dwie trzy minuty pana czasu. Po pierwsze, określasz ramy czasowe takiego połączenia i osoba może w tym czasie opuścić lekko gardę, bo wie, że nie zajmiesz jej dziesięć minut, mówiąc sprzedażowym sloganem, marketingowymi, e, okrągłymi tekstami i tym, że będziesz chciał im coś wciskać. Mów konkretnie i zwięźle. Powiedz: dzień dobry, nazywam się Tomasz Kamiński. Dzwonię z firmy Way to Grow. Dzwonię z konkretnym tematem. Realizujemy programy, które wspierają firmy w rozwoju sprzedaży. Teraz są programy, które realizujemy z dofinansowaniem do osiemdziesięciu procent. Chciałbym porozmawiać w tym temacie. Czy to dobry moment? Przekazujesz komuś wartość i pewną korzyść i tak jak mówiłem wcześniej, określasz konkretnie ramy czasowe. To koniec mojej sprzedażowej mowy. Nie poruszam tam tematów, ile to będzie kosztowało, co wy z tego zyskacie. Zadaję proste pytanie.